Czy zdarzyło Ci się kiedyś powiedzieć mój partner, moja partnerka, moje dziecko, moja kobieta, mój mężczyzna i nie widziałeś w tym nic dziwnego? Oczywiście, że większość z nas tak mówi i to jest normalne, do tego jesteśmy przyzwyczajeni, ale co jeśli za tymi słowami kryje się coś znacznie głębszego? Coś, co może sprawić, że nasza relacja zamieni się w koszmar albo po prostu będziemy w niej odczuwać coś naprawdę nieprzyjemnego, powstaną konflikty, negatywne emocje i cierpienie. W tym odcinku opowiem o tym, jak nazewnictwo, określanie osób nam bliskich w naszych relacjach wpływa na to, jakie właśnie mamy z nimi relacje, jakie odczuwamy emocje i to, jakie mamy przekonania. To pozornie nieznaczące, ale bardzo potężne zjawisko może wpłynąć na to, czy będziesz kogoś kochał, czy miłował. Zapraszam do oglądania. Pomyśl, gdy mówisz, że coś jest twoje, to tak naprawdę chodzi o to, że to należy do ciebie, prawda? I tutaj jeśli chodzi o przedmioty martwe, takie jak na przykład zegarek, no to nie ma w tym nic złego. Ale co kiedy mówimy o naszych bliskich, o jakiejś osobie, że jest twoja? No to wtedy by oznaczało, że należy do ciebie, prawda? Że tak jak przedmiot należy do ciebie, powinna się ciebie słuchać i ty powinieneś móc o tej osobie decydować. Ja wiem, że teraz powiesz, że przecież ty nie masz tego na myśli, to nie o to chodzi i ja teraz szukam dziury w całym, ale posłuchaj do końca. Bo to nie chodzi o to, co ty masz na myśli, mówiąc, że ktoś jest twój. Chodzi o to, jak to widzi twoja podświadomość i jak ona to rozumie. Bo dla podświadomości nie ma znaczenia, czy opowiadasz o osobie, czy o jakimś przedmiocie. Mój równa się należy do mnie, a jak należy do mnie, to oczywiście dalej jest cała siatka przekonań, czyli należy do mnie, czyli ja o tym decyduję, należy do mnie, a więc mogę zrobić z tym, co chcę, należy do mnie, a więc powinno się mnie słuchać, należy do mnie, a więc powinno wykonywać moje polecenia. I tak samo jak mamy właśnie dokładnie takie przekonania o rzeczach, które do nas należą, o przedmiotach, tak samo tworzymy sobie dokładnie takie same przekonania o bliskich nam osobach, kiedy mówimy o tym, o nich, że są nasze. No bo pomyśl, jak na przykład jakiś przedmiot, na przykład telefon, którym teraz tutaj nagrywam film. Telefon odmówi posłuszeństwa, to czy nie reagujemy często agresją, negatywnymi emocjami, nie jesteśmy źli, że on przecież nas nie słucha, kiedy chcemy, żeby nas słuchał, przecież jest nasz, przecież należy do nas, ma nam służyć i ma robić to, co my chcemy, żeby robił.
No i teraz, czy tak samo nie reagują osoby, które słyszą, że na przykład partner albo partnerka chce od nich odejść? Czy nie reagują taką samą agresją, takim samym buntem? Nie, co mają w ogóle takie osoby wtedy w głowie? Nie, bo ja nie chcę, żebyś tak robił, nie pozwalam ci, nie możesz. Zupełnie tak jakby te osoby miały do nich należeć, a przecież do nikogo nie należą. Każdy z nas jest autonomiczną jednostką i każdy z nas może decydować o sobie. Każdy z nas może zdecydować o dowolnym momencie, że chce od kogoś odejść. Dlaczego więc reagujemy na to taką agresją, skoro przecież teoretycznie zdajemy sobie z tego sprawę? Ano właśnie dlatego, że te osoby są nasze. A tak naprawdę nie są, tylko my tworzymy sobie takie przekonanie, bo nasza świadomość, tak jak powiedziałem, nie odróżnia, czy mówimy o kimś, czy o czymś. Nasze znaczy należy do nas i za tym idą wszystkie kolejne mniejsze lub większe przekonania, które sprawiają, że utożsamiamy się z tą osobą i wydaje nam się, że ta osoba powinna słuchać nas, powinna robić tak, żeby to nam było dobrze, powinna wykonywać na przykład nasze polecenia. I może to teraz, co wymieniłem, brzmi w jakiś sposób znajomo. Czy to nie jest trochę tak, jak często rodzice traktują swoje dzieci, że powinny wykonywać polecenia, powinny być posłuszne, powinny być grzeczne, powinny się uczyć tak, jak rodzic chce, powinny spełniać wymagania rodzica? To jest zupełnie przedmiotowe traktowanie drugiego człowieka, z którego nawet nie zdajemy sobie sprawy. Bo robiąc to, to my tego nie widzimy z zewnątrz, jak to tak naprawdę wygląda. A wielu z nas przecież tak właśnie robi albo wychowało się w domu, w którym właśnie tak nas traktowano. W tym rodzice tak traktowali dzieci. Oczywiście nie robili tego specjalnie, nie mieli złych intencji, mieli dobre intencje. No ale przez to, że utożsamiają się z dzieckiem, że mówią, że to dziecko jest moje, no bo przecież przyszło na świat ode mnie, to rodzicom się wydaje, że no właśnie, że to dziecko będzie zawsze z nimi i że będzie do nich należało, że to jest ich dziecko. Dziecko nie należy do rodzica i tak samo żaden inny człowiek nie należy do drugiego człowieka. Ludzie mają wolny wybór i mogą decydować sami o sobie. Więc bardzo niekorzystne jest, jak pewnie już widzisz, posiadanie takiego schematu, że ktoś należy do mnie, że ktoś jest mój, ale przecież non-stop sami go sobie tworzymy, bo przecież sami tak mówimy. A jeśli tak mówimy przez cały czas, no to uczymy nasz umysł, że właśnie tak jest. Więc później, kiedy pojawia się sytuacja, kiedy ktoś chce zadecydować o sobie i nam to nie jest na rękę, nie jest to dla nas wygodne, nie jest to coś, czego się spodziewaliśmy i nam się to nie podoba, no to wtedy już będzie ciężko, aby nie doszło do jakiegoś konfliktu, cierpienia, przykrości, negatywnych, niekorzystnych emocji. Więc najlepiej zapobiegać temu zawczasu. Wiem, co mówię, bo sam niedawno się o tym przekonałem na własnej skórze. Bliska mi osoba Mówiłem o niej, jest bliska mi osoba, o której mówiłem, że jest moja i jednocześnie zdając sobie sprawę z tego wszystkiego, co przed chwilą mówiłem. W teorii o tym wiedziałem, że ona nie jest moja, że jest wolną osobą, ale mimo to mówiłem, że jest moja. I wydarzyła się sytuacja, w której przekonałem się, że ona nie jest moja i przekonałem się, że mam właśnie taki schemat, że przecież chwila, chwila, ale to, że ta osoba ze mną jest, to nie jest mój wybór, to nie ja o tym decyduję, to ona sama o tym decyduje, to jest jej wolny wybór i to jest przywilej dla mnie, że ta osoba chce ze mną być. To jest przywilej dla mnie, że ona decyduje się, że spędza ze mną czas, że jest przy mnie, ale ta osoba nie jest moja. Zobacz, że to zupełnie wybija tą osobę na zupełnie wyższy poziom, wyższy w takim postrzeganiu, że moja, tutaj jest, że ta osoba jest moja, kiedy mówimy, że jest moja, a mam przywilej obcowania z tą osobą i to ta osoba decyduje, że jest ze mną i ja ją za to szanuję, jestem jej za to wdzięczny, że ona jest ze mną, że ona decyduje się być przy mnie i być dla mnie w jakimś stopniu. Decyduje się poświęcać siebie, dawać część siebie mi. To już zupełnie automatycznie to moja, mój zupełnie spada na sam dół, a jest dla mnie, jest ze mną, mam przywilej obcowania z tą osobą. To jest takie wolne od tego ciężaru określania kogoś, że jest nasz. I bardzo Wam polecam właśnie zmienić to, jak określamy osoby z naszego otoczenia, osoby nam bliskie. Szczególnie jeśli jesteście rodzicami, bo rodzice właśnie robią coś takiego, że mówią o swoim dziecku od samego początku, kiedy tylko dziecko przychodzi na świat, mówią moje dziecko, mój syn, moja córka, a przecież to dziecko, ten człowiek nie jest ich, on nie należy do nich. I wyobraźcie sobie, że tak przez latami, kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat, oni są przekonani o tym, że to jest ich dziecko, to w momencie, kiedy dziecko zaczyna decydować samo o sobie, chce decydować samo o sobie, chce zacząć wyrażać siebie, chce być wolne, korzystać z tego, że ma wolny wybór, no to tutaj jest zderzenie z przekonaniem rodziców, że przecież to jest ich dziecko, więc automatycznie oni mają władzę nad tym dzieckiem. To oni powinni decydować, oni wiedzą lepiej, co jest dobre dla tego dziecka. Gdy dziecko chce zrobić coś wbrew woli rodziców, niekoniecznie szkodliwego, ale po prostu inaczej niż rodzice to sobie wyobrażają, no to znowu jest zderzenie z tym przekonaniem. No przecież ja wiem lepiej, co jest dla ciebie dobre, bo jesteś moim dzieckiem.
Więc jeśli jesteście rodzicami, to również się nad tym zastanówcie i wystrzegajcie się tego. No i najlepiej przestańcie określać dzieci jako wasze. To jest dziecko, to jest autonomiczny, oddzielny człowiek, który jest bardziej właśnie, tak samo jak wcześniej mówiłem, to jest prezent dla was, to jest zaszczyt dla rodzica, żeby wychowywać dziecko, żeby mieć ten taki honor właśnie, ten zaszczyt wprowadzania nowego człowieka na ten świat, pomagania mu, chronienia go przed tym, co jest szkodliwe, bo dziecko w momencie, kiedy jest małe, to rolą rodzica jest chronić przed tymi zagrożeniami, z którego dziecko może nie zdawać sobie sprawy, nie jest w stanie samo się uchronić, więc my mamy mu jako rodzice zapewnić bezpieczeństwo i my mamy dopilnować, żeby to dziecko nauczyło się to, co powinno umieć, wchodząc w dorosłe życie, aby umiało odpowiedzialność, aby wiedziało, czym jest odpowiedzialność, było odpowiedzialne, aby wiedziało, czym jest dobro, a czym jest zło, żeby wiedziało, jak dokonywać lepszych wyborów, żeby znało samo siebie, żeby wiedziało, czego chce w życiu, żeby miało jak najlepszy start. To nie chodzi o to, że dziecko jest nasze i mamy go pilnować do końca jego życia. Nie. To dziecko jest wolnym, oddzielnym zupełnie człowiekiem, autonomiczną jednostką, zupełnie oddzielną od nas. Więc to, co teraz możecie zrobić, niezależnie od tego, w jakiej sytuacji jesteście, czy już jesteście świadomi tego, że inni ludzie nie są wasi, że wasze dzieci, no właśnie, wasze dzieci, że dzieci nie są wasze, to, co możecie zrobić, to po prostu przestać określać tych ludzi, że są wasi. Zresztą tak jak sami przed chwilą słyszeliście, wasze dzieci, sam to powiedziałem, bo jestem jeszcze w sumie na początku tej drogi uświadomienia sobie, że ludzie nie są nasi, dzieci nie są nasze, bliska mi osoba, moja partnerka, partner, obojętnie, czy rodzice nie są moi, ci ludzie nie są moi, oni są oddzielnymi jednostkami autonomicznymi i ja wciąż sam, to jest dla mnie świeży temat, ale specjalnie chciałem się z wami podzielić, póki jestem w tej energii, w tych emocjach i to czuję całym sobą, chciałem się tym z wami podzielić, po prostu, żebyście również o tym wiedzieli i może was to uchroni przed niekorzystnymi sytuacjami bardzo nieprzyjemnymi. Unikniecie dzięki temu cierpienia i może wasze dzieci albo wy w przyszłości jako rodzice lepiej będziecie mogli spełniać swoją rolę. Wasze dzieci również nie będą cierpiały i nie będą musiały z wami walczyć. I znowu to powiedziałem, wasze dzieci. Ale to jest właśnie w sumie przy okazji mogę o tym powiedzieć. W momencie, będzie taka dygresja, w momencie, kiedy zmieniamy jakiś schemat u siebie w głowie i zaczyna on się od nas odklejać, to jeszcze się nim kierujemy, jeszcze podświadomie z automatu wchodzimy w ten schemat, robimy to, czego jesteśmy nauczeni, co znamy, ale w momencie, kiedy to zrobimy, zdajemy sobie sprawę, że ej, zaraz, ale znowu to zrobiłem, miałem tego nie robić, albo miałam tego nie robić, miałem zmienić swoje zachowanie. Ja jestem właśnie teraz na tym etapie I o ile dalej będę się na tym łapał, będę sobie coraz bardziej to uświadamiał, że dalej określam kogoś jako mój, albo że ktoś jest wasz, że dalej jestem jeszcze w tym schemacie, ale już się od niego odklejam, to jeśli dalej będę się na tym łapał, to w końcu się od niego odkleję i też sam przestanę to tak określać. A jeśli przestanę to określać, czyli przestanę podawać mojej podświadomości taką informację, że ktoś jest mój, albo że ktoś powinien do kogoś należeć, tak na przykład, że wasze dzieci, to odzwyczaję moją podświadomość od tego i automatycznie wtedy te schematy się ode mnie, te przekonania się ode mnie powinny odkleić i w ogóle wtedy powinienem z tego wyjść. Przypuszczam, że długa droga przede mną, może to nawet zająć kilka lat, ale wiem, że warto, bo już czuję różnicę w momencie, kiedy te rzeczy sobie uświadomiłem parę dni, parę tygodni temu i czuję taką większą lekkość, ale jednocześnie większą odpowiedzialność za to, jak się wyrażam, co myślę i co mówię właśnie w tej kwestii, w tym temacie. I tego Wam również życzę, bo jest to naprawdę wspaniałe, wspaniałe uczucie. Więc wasza praca domowa, można powiedzieć, abyście postarali się przestać właśnie określać innych ludzi jako waszych. Czy to są dzieci, czy to rodzice, czy to przyjaciele, partner, partnerka. Przestańcie określać ich jako wasi, znajdźcie jakieś inne określenie na to. Możecie użyć któregoś, które ja wymieniłem, że macie zaszczyt, macie ten honor, macie ten przywilej obcować z tymi ludźmi, jesteście wdzięczni za to, że oni chcą z wami być, przy was być, dzielić się sobą z wami. Znajdźcie określenie, które wam najbardziej będzie odpowiadało, które dla was będzie najlepsze, w którym najlepiej będziecie się czuli. No i co? Powodzenia! Jeśli spodobał Wam się ten materiał i uważacie, że jest korzystny i przydatny, to oczywiście śmiało zostawcie komentarz, dajcie znać, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie to dalej, bo komuś również może się przydać. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to no właśnie mojego, ale myślę, że w ramach kanału mogę powiedzieć, że to mój kanał, bo ja go tworzę, chociaż teoretycznie YouTube może mi go zabrać w każdym momencie, z byle powodu mogą mi go usunąć albo zablokować dostęp, więc czy on naprawdę jest mój, czy przedmioty, rzeczy martwe, ubrania, zegarek, gadżety, czy one są naprawdę nasze? No właśnie, to chyba będzie kolejny etap uświadamiania sobie tego procesu, tego zjawiska. Dziękuję, że ze mną byliście. Jeszcze raz będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawicie łapkę w górę, komentarz, podzielcie się, co wy uważacie, jak powinno się określać osoby z naszego otoczenia, albo co wy sobie wymyśliliście, jak określać takie osoby, alternatywne nazewnictwo, że tak powiem brzydko, dla bliskich nam osób. Dajcie znać w komentarzu, co Wy wymyśleliście. Może to pomoże innym. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zostawcie suba. Dziękuję, że tu byliście, zagościliście i do zobaczenia w następnym odcinku.